Jeśli zamierzasz rozpocząć działalność w branży instalacji systemów alarmowych lub jako elektryk chcesz rozszerzyć swoją ofertę, dołącz do najbardziej dopasionego szkolenia w tej tematyce. Zdobądź wiedzę, która pomoże Ci wyróżnić się na rynku, zyskać zaufanie klientów i rozwiać ich wątpliwości. Wejdź w rynek na pełnej petardzie i namieszaj wśród konkurencji.
Jeśli jesteś zainteresowany, co to takiego, co to za potwór, to jest to jedna ze ścianek szkoleniowych, jakie powstają. Będziesz mógł tutaj się uczyć na dowolnym sprzęcie, nie tylko takim, jak gdzieś tam agenda przewiduje, podstawowa. Mamy tutaj urządzenia praktycznie w większości, które są dostępne na rynku. No, na tej ściance oczywiście wszystko się nie zmieściło. Takich ścianek będzie kilka. Dla Was będzie to miejsce, gdzie możecie się doedukować ze sprzętu, którego jeszcze nie znacie, chcieliście poznać, bądź z takiego, z którego będziecie budować swój system, albo dla nas będzie to ścianka serwisowa dla wsparcia, żeby rozwiązywać problemy Wasze, bo takie świadczymy również usługi.